Witam wszystkich. Dzisiaj już jest szesnastego wrzesień dwa tysiące dwunastego roku, niedziela. I jako że stoję sobie tutaj od wczoraj, czy wczoraj wieczorem przyjechałem, przyjechałem na stacja benzynowa croqvert. Zaraz powiem gdzie dokładnie, bo to jest dość złożona nazwa. Ale internet jest, to jest najważniejsze. Aha, jeszcze jedna sprawa. Ona jest zamknięta. Wszystko tu jest zamknięte. Nie ma nic, co byłoby otwarte, jedynie dystrybutory na automacie. Jest to dość duża stacja. Tam za tym budynkiem stoją ciężarówki. Jest dość duży, pokaźny parking dla ciężarówek. Widziałem, że żandarmeria się tu kręci, więc, więc powinno być, powinno być teoretycznie bezpiecznie. No a tutaj już za płotem jest strefa przemysłowa, na którą, znaczy nie tutaj, dwa kilometry dalej mam rozładunek. No właśnie, wracając do tematu. Jako że troszkę mi się zaczęło nudzić, jest już popołudnie, <clears throat> stwierdziłem, że nagram filmik, o który kilka osób już mnie prosiło, a dokładnie jak wygląda, jak wy-, wygląda w środku we Fiacie Ducato. Szyby są dość brudne, bo po prostu nie chce mi się ich myć. Fiat Ducato, silnik dwa, dwa, dwa zero albo dwa pięć, dwa dwa, sorry. Dobra, nie wiem, czy coś będzie widać, naprawdę nie mam bladego pojęcia. Jak widać już od razu, miejsca jest bardzo mało. Wsiadamy. Jest kierownica. Miejsce, miejsce kierowcy. I to, co widać, to tak, dwie nawigacje. Tutaj jest służbowy TomTom. A tutaj mój, moja nawigacja GoClever. pięćset pięćdziesiąt chyba, albo sześćset pięćdziesiąt. Nie pamiętam, musiałbym popatrzeć na nawigację. I teraz tak. Tak wygląda deska rozdzielcza po włączeniu zapłonu. Ilość kilometrów. Nie sugerować się ilością. Powiem tylko tyle. Godzina szesnasta pięćdziesiąt.
Poziom paliwa, poziom temperatury, obrotomierz, prędkościomierz. Tu sobie jeszcze możemy sprawdzić, ile paliwa, ile mogę przejechać kilometrów do tankowania. Oczywiście jest to tylko tak orientacyjne. tysiąc sto dwadzieścia osiem i pół kilometra od ostatniego resetu. Od ostatniego resetowania komputera. A generalnie zmieniam to tutaj na tym. Na tej, na tym guziczku właśnie. Tu. Od ostatniego resetowania średnie spalanie trzynaście sześć. No teraz bym musiał ruszyć, żeby, żeby chwilowe spalanie pokazywało. Średnia prędkość kilometrów na godzinę, jako że jechałem dość powoli. Spokojnie na lejcie, no to jest i średnia dość niska. Chyba dziewiętnaście godzin jechałem od ostatniego resetu. No i wróciłem z powrotem. Dobra, żeby nie zamulać. Lusterko z jakimiś tam, wiesz, z rzeczami, które wiszą na nim. Gruszka od C B Radia, okulary, zegarek. No nie miałem gdzie tego dać po prostu. Radio, zwykłe, najzwyklejsze na U S B, C B Radio, też najprostsze jakieś. W dość głupim miejscu jest to usytuowane. Ładowarka do aparatu. Popielniczka. Tutaj taki mały stolik sobie zrobiłem z korzystając z dobrodziejstwa McDonalda. Tu jest taki mały stolik z lampką. Ona świeci. Generalnie naprawdę nie ma co, nie ma tutaj o czym opowiadać. No tutaj jest moje zasilanie, że tak powiem, moja elektrownia. Yy, tyry, co tu jeszcze można by więcej powiedzieć? Tu jest klimatyzacja. No ale że teraz nie będzie chodziło. Tu są różnego rodzaju pokrętła nawiewowe. Ogrzewanie. Nie wiem, czy to działa w ogóle, bo jeszcze nie miałem okazji sprawdzić. Pusty przycisk. Przeciwmgielne, awaryjne. To jest blokada wszystkich drzwi, a tu jest odblokowanie drzwi. No teraz nie będzie działało, bo drzwi wejściowe od strony kierowcy są otwarte. Miejsce na zapalniczkę. Tu jest wejście do kurwidołka. Moja już sławna flaga za plecami. I tu jest taki fajny badziew, czego mi brakuje w Renatce. Składane, no to trochę to trzeszczy. E, składane właśnie oparcie. Można sobie coś tutaj właśnie napić się kawy, czy, czy zrobić jakąś kanapkę. No tu jest myszka, kabel do telefonu, który mi się dość często przydaje, bo telefon trzeba dość często ładować. To tyle byłoby. Aha, i ciekawostka. Stoję z towarem na weekendzie o wartości sto trzydzieści siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt, sto trzydzieści siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt dolarów. Towar jedzie stąd i jedzie do... Znaczy ja to rozładowywuję tutaj, w tym miejscu. W drzewko. W drzewku to rozładowywuję. Cztery palety. Coś, jakieś rzeczy samolotowe. Tutaj, ale tu są same numery. No, tak wygląda C M R od tego. Oczywiście w woreczku mi to dali, załad-, zapakowane ładnie. Czuru, czuru, co tu jeszcze jest? No i tyle w sumie byłoby. No tam jest jeszcze kubek mój. Tutaj akurat wstawiłem sobie dzisiaj butlę gazową, bo mi się nie chciało co chwilę wyskakiwać z auta. Generalnie jak mi się chce, to ją chowam, jak mi się nie chce, to jeździ sobie ze mną tutaj. Tyle byłoby na t-, to byłoby na tyle. Tak wy-, tak wygląda. To jest widok, który ja mam z wysokości oczu. Cyk, tutaj. Jeszcze raz zobaczcie, zgasiłem. Jeszcze raz i dość dużo paliwa mam w-, na sobie, więc też trzeba uważać. Bo niestety ta stacja tutaj nie obsługuje D K V-ek. A nie chciałbym się trochę zdenerwować. To byłoby na tyle. Tak to wygląda. Z zewnątrz wygląda środek. Jeszcze później nagram, jak wygląda pod maską i próba wymiany żarówki. Tragedia, ale to, to później. Także na razie.